Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku vloga Mama Benia. Dzisiaj odcinek świąteczny. Ja mam na głowie czapkę pomocnika świętego Mikołaja, a święty Mikołaj jest tu. <laughs> Będziemy razem przygotowywać prezent dla bliskiej mi osoby. Będzie to kalendarz adwentowy. Wzięłam wielką gałąź z lasu. Była już złamana, to nie ja. I najpierw zacznę od udekorowania tej gałęzi za pomocą kleju gorącego. Strzelamy, przykładamy. Pod tą śliczną gałązką robimy kokardkę. Hop. Teraz przejdziemy do robienia malutkich prezentów z torebek. Tutaj do środka wrzucamy, ja na przykład wrzucam słodkości. Możecie wrzucić, co Wam się podoba. Składamy. Bierzemy dziurkacz, robimy dziurkę. Przez tą dziurkę przeplatamy sznureczek. Przygotowałam sobie wcześniej serduszka. Ja wycięłam zielone. Na każdym serduszku piszę dzień. To będzie dzień pierwszy. Takich serduszek oczywiście ma być 24, bo chodzi o to, żeby to było odliczanie do świąt. Przypinam takie serduszko spinaczem. Tutaj jeszcze zabezpieczam sznureczek przed wypadnięciem małym supełkiem. Ten sznureczek przywiązuję do gałązki. Sznureczki mogą być o różnych długościach. To będzie bardzo ładnie wyglądało, jak jedne będą dłuższe, inne krótsze. Kochani, tak wygląda mój kalendarz adwentowy. Ja sobie zostawiam jeszcze zapas sznurka, żeby dobrze dopasować do miejsca, w którym chcę powiesić. Możemy sobie taką gałązkę na różne sposoby przyozdobić. O, na przykład też łańcuchem choinkowym, większą ilością gałązek, jakimiś gwiazdkami. Czym chcecie, jaką macie fantazję. I do woreczków wrzucamy takie prezenty, jakie chcemy komuś dawać codziennie. Ja nie powiem, co jest we wszystkich torebkach. Życzę Wam cudownego tygodnia. Jeżeli Wam się podobał odcinek, to oczywiście piszcie, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam Was na Instagrama Mama Benia. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę cudownych kalendarzy adwentowych, a przede wszystkim cudownych osób wokół Was, którym chcielibyście takie prezenty zrobione samemu dawać.